Cześć wszystkim. Dzisiaj mamy połowę kwietnia. Piękny, słoneczny dzień. Jeszcze trochę chłodno. Temperatura w nocy była około zera stopni. Teraz się trochę poprawia. Jedziemy dzisiaj na długą wycieczkę. Około sto trzydzieści kilometrów. Moja pierwsza na tyle długa. Co tu się dzieje? Jakaś zamknięta impreza. Teraz jakby tam przejechać. Zamknięte. Tutaj ślepa. Tutaj powinno się dać przejechać. Będzie pierwszy fajny podjazd od razu. No wracając do tematu. Dzisiaj niecałe sto trzydzieści kilometrów z miejscowości Littlehampton, gdzie mieszkam, do Winchester i dalej e, z powrotem w stronę Havant, gdzie będzie na mnie czekać moja partnerka. Ło. Pierwsze wzniesienie pokonane, sto osiemdziesiąt metrów. Dzisiaj osiemdziesiąt procent trasy to są nowe miejsca, w których nigdy nie byłem. Jak nakreśliłem trasę na Stravie, to wyglądała dość ciekawie. Starałem się omijać główne drogi ruchliwe. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Raczej wszystko po asfalcie dzisiaj. Przynajmniej większość. Teren dzisiaj będzie mega zróżnicowany. Dużo górek, podjazdów, zjazdów.
Takie, <clears throat> takie uroki południa Anglii.
Według Stravy miało być tysiąc dwieście metrów, wyszło tysiąc siedemset.
To była szybka ucieczka z drogi szybkiego ruchu. Bardzo szybka. Przypomina mi to miejsce polskie yy, wybrzeże. Też takie podobne. Nie wiem, sosny. Nie znam się dobrze na drzewach, ale wydaje mi się, że to chyba sosny. W każdym razie jakieś iglaki.
Przejeżdżamy teraz przez miasteczko Midhurst. Kiedyś nagram materiał na tym miejscu, bo jest ciekawe.
Wszędzie dookoła są właśnie takie boczne drogi, które są z reguły całkiem niezłej jakości. I dla rowerzystów to jest po prostu rewelacja. Spokojnie, nie ma jakiegoś ruchu. Halo. Aj.
Tutaj jakość drogi się bardzo pogorszyła. Widać, że nie jest zbyt często używana.
Wow. Jak tu ładnie. Ups. Right. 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 Trafiłem na jakieś serpentyny. Tego się nie spodziewałem. Miało być tysiąc dwieście metrów przewyższeń, a ja już mam osiemset po pięćdziesięciu kilometrach. A przypominam, jeszcze prawie osiemdziesiąt. <laughs> Uhu, stromo to. Się robi coraz stromiej i coraz ciekawiej. Uhuhu. Tutaj to będzie podjazd. Taka kultura fajna. Ale drogę mam piękną. Świeżutki asfalt. Rewelacyjny.
Aj. Ale miejscowa. Coś pięknego. Ile rowerzystów. Uh. Aj. O, pięknie. Tu już jest ładnie kolorowo. I widać, że bogato. Aj.
O, ładnie.
Z powodu ogromnej ilości turystów stwierdziłem, że nie będę zwiedzać miasta na rowerze.
Tłumy.
Wróciłem tu tydzień później na pieszą wycieczkę. Link do tamtego nagrania znajduje się pod spodem w opisie.
O! Jestem pod wrażeniem. Miejsce jest piękne. Southdown Way. Z powodu kolejnej zamkniętej drogi będzie zmiana planów i będę wjeżdżał na szuter. Nie wiem, w jakim on tu będzie stanie, mam nadzieję, że dobrym. Bo on sobie poradził na tych oponach. I oto się zaczął niezaplanowany dzisiaj szuterek.
Miało być trochę inaczej, ale damy radę. Na razie jest w porządku. Zupełnie wystarczający. Te opony zupełnie wystarczały do tego.
Widok na South Downs, na horyzoncie miasto Southampton, a po prawej stronie Winchester. Tutaj idealne miejsce na odpoczynek. I jedziemy dalej, już coraz bliżej do celu.
Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie lajka, zasubskrybujcie, jeśli macie ochotę. I do następnego razu.